Polskie Radio Białystok.
Tutaj gotuję zupę dyniową. Do sporządzenia tej zupy użyłam dyni około 3 kg. Obrałam, pokroiłam w kostkę i gotowałam tę kostkę około godziny. Dodałam do tego jeszcze szczyptę soli i się ugotował taki mus o konsystencji budyniu. Następnie dodałam 2 litry mleka na 5-litrowy garnek i to wszystko mi się zagotowało i teraz dodaję do tego zacierki, takie kluseczki z mąki i z samej wody.
Bez dodatku jajka.
Bez jajka, sama jest mąka i woda.
Jak długo będzie Pani te zacierki gotować?
Zacierki gotuje się około 10-15 minut. Po sporządzeniu tej zupy możemy ją spożywać z solą, jeżeli ktoś lubi. Ja oczywiście jem to z moją rodziną z cukrem na słodko. Zapraszam do gotowania tej zupy i życzę smacznego.
Polskie Radio Białystok.